Siemka, witam was w kolejnym odcinku dwudziestu złotych do kosy. Przypominam zostawić suba, lajka, komentarz i lecimy. Na początek sobie wymienimy punkciki. Coś czuję, że dzisiaj się uda, to jest ten dzień. Tyle nie oddało, to w końcu musi oddać. No, punkciki ten wymienione, złotóweczka trafiona, dwadzieścia cztery złote na koncie i lecimy z bitewkami. Tworzymy swoją bitwę, na początek spróbujemy sobie jakoś spokojniej, weźmiemy sobie farmita, tego i stickery. O, stickery podrożały. Na trzech graczy, tryb normalny, przywołujemy boty i zobaczymy, co nam poleci. Mamy bota Pewora, Shelly'ego i co tu nam spadnie? Oby jakaś gwiazdeczka. No i nieciekawie, Pewor na razie najwięcej, ale jeszcze do uratowania. No nie za bardzo już. Underdog by oddał. Chyba że gwiazdeczka. No, fajnie by było, jakby poleciała gwiazdeczka. No nie tym razem niestety. Tworzymy sobie od razu kolejną bitwę, bez przedłużania. Jakąś mocniejszą sobie stworzymy. A spróbujemy sobie, zaryzykujemy Szymonka na czterech graczy underdoga. No, ktoś tu dołączył, jeszcze Pago Bandura. Oby im poleciało, wszystko co najlepsze, tylko nie mi. No ale no niestety nikomu nie poleciało. No nie, nie tym sposobem niestety. No jeszcze wygraliśmy. No nieciekawie. A zaryzykujemy jeszcze raz. Damy sobie dwie Azure. Też na czterech graczy i underdog. I przywołujemy boty. Ta skrzyneczka też lubi oddać. To jest procentówka. No taka w miarę, ale jak sypnie, to porządnie. Tylko nie nam. I pierwsza skrzyneczka. No nie fajnie, no. Druga. Ładnie. I zobaczymy, kto wygra. No chyba drugi raz z rzędu nie wygram. No, wiedziałem. Bot Ginold. Dobra, pieniążki mamy na koncie, wymieniamy sobie punkciki. Teraz damy sobie dwie skrzyneczki po pięćset. No nie fajnie, pierwsza skrzyneczka nam poleciała. Sprzedajemy od razu, druga. No a wupka Safari Mesh. Przypominam wam o użyciu kodu WEZOREK plus pięć procent do wpłaty i darmowa skrzynka Milspec. Otworzymy sobie tą skrzyneczkę. Zobaczymy, co nam poleci i to co by wam poleciało. Otwieramy i mielibyście skinka za złoty sześćdziesiąt. Za darmo. Także polecam. I z kodem Wezorek oddaję. Tylko nie mi. Mi nie odda, ale wam odda. To jest oczywiste. Dobra, lecimy sobie z bitewkami. Dołączę sobie do tej. Na środku. Nie lubię być na środku. Mamy bota next.
Tutaj dwadzieścia cztery złote. Pięknie, a to ta underdog. Kurwa mać. I chłop wygrał? Nie, bot jeszcze zgarnął. No się ucieszyłem. Dołączmy sobie tutaj do tego oponenta. Test your luck. No jakby jakaś koska poleciała, byłoby fajnie. Pierwsza skrzyneczka dla niego, ale niedużo. Druga. Też dla niego. A nie ma dramatu. P dwa tysiące. O, tu dla nas siedem złotych, pięknie. I oby nie kosa dla niego. <laughs> No i ładnie wygraliśmy sobie bitewkę. Profit jest? Jest. Także nie ma lipy. Dwa złote, ale no trudno. Sprzedajemy sobie od razu. I bitwy. No, mamy fajną bitewkę, dołączamy sobie. Goldson, El Chapo. Zobaczymy, jak to leci. Pierwsza dla nas. Ta najważniejsza. Tutaj, no tak średnio, ale prowadzimy dalej. No i wygraliśmy. Tu nawet się nie zwróciło. Nie fajnie. Lecimy dalej, staramy sobie, stworzymy bitewkę. Co by tu dać? Damy sobie jednego beasta i farmić, farmicik. Trzech graczy, terminal, crazy terminal i lecimy. Przywołujemy boty. W tym trybie chodzi o to, żeby najsłabszy skin z ostatniej skrzynki mi poleciał. To wygramy. Tutaj ładnie. I ostatnia. No i nieładnie. Terminal by dał. czterdzieści trzy złote Pewor zgarnął. No pięknie. A moglibyśmy to być my. Wymieniamy sobie od razu punkciki. pięćset punkcików. A W P Safari Mesh po raz kolejny. Za sześćdziesiąt groszy otwieramy drugiego. Mamy dwadzieścia trzy złote. O, tu coś lepiej. siedemdziesiąt dwa grosze. I dołączamy do kogoś. Oj, czuję to. Czuję tą bitwę. Musi to być to. Pierwsza nic nie leci ciekawego. Druga też nic ciekawego. Taka gwiazdeczka poleci i będzie pięknie. I przegraliśmy. No trudno, ale zwrotki nie ma. Tworzymy bitwę. Dwa Szymonki na czterech graczy underdog. I dodajemy boty. Jak ma oddać, to właśnie w tym momencie gwiazdeczka dla kogoś i po skinku jakimś i jesteśmy uratowani. No tylko berety za dwadzieścia złotych. No niestety. Kolejne pieniążki na naszym koncie, od razu punkcik wymieniamy. Teraz mam strategię, jak to zagramy.
A mogła ta A W P wpaść, albo nitro, emeczka, ale trudno się mówi. Nawalamy same milspeki i damy jednego tego. Na czterech graczy, Crazy Rush i lecimy. Mamy dwa boty, jakiegoś ziomeczka.
Dawaj dwie szklany, dla mnie i koleżanki. Wavy jest funky, więc wciąż szuka zabawy. Dawno głos darty, przez darcie mojej jabłki. Chce mi się
osiemdziesiąt cztery złote. Jeszcze było zbagowane, nie widziałem, co mu leciało. No taktyka dobra, ale nie w tym wykonaniu. Dobra, na szybko punkciki wymieniamy i lecimy z tą samą bitwą. Ja czuję, że to odda. Także stworzymy sobie taką samą. S S G nam leci. Hu, za trzy złote. Pięknie. Obsa czterech graczy, Crazy Rush. Tworzymy. Przywołujemy boty. Ja wam to przyspieszę jak poprzedni, także nie bójcie się.
Dawaj dwie szklany, dla mnie i koleżanki. Wavy jest funky, więc wciąż szuka zabawy. Dawno głos darty, przez darcie mojej jabłki. Chce mi się tańczyć, po pigułkach mam jazdy. Loża V I P, daje piny jak Pinterest. Nowe dzieło tworzę, wiadomo, że ewenement. Ona ma biały nosek, nie przez puderek.
No i tyle by było. osiemdziesiąt sześć złotych dla Ginolda mogło być nasze, ale nie było. Trudno się mówi. Ja was żegnam w tym odcinku, widzimy się w kolejnym. Wpadnijcie na poprzedni filmik. Trzymajcie się, cześć.